Jeśli masz takie objawy,
Jeżeli masz takie objawy: przewlekłe zmęczenie, martwica kory nadnerczy, niski poziom lub podwyższony poziom kortyzolu, odczuwasz silny stres i zmęczenie jednocześnie. Może masz syndrom Waterhousa Fridricha albo chorobę Addisona, cysty kory, hirsutyzm, czyli rozwój cech fizycznych charakterystycznych dla mężczyzn, a uwidaczniających się u kobiet. Może masz nadmierne owłosienie, zespół Cushinga, czy przesunięcia w lokalizacji tkanki tłuszczowej.
to znaczy, że przeżywasz biologiczny konflikt o takiej treści.
Postawić na niewłaściwego konia.
Sprawdź, czy nie uczestniczysz w przykładowych sytuacjach.
Jesteś na niewłaściwej drodze życiowej albo zawodowej. Nie cierpisz tej pracy, ale musisz do niej chodzić, bo jest pewna i dobrze płacą. Może chciałbyś zajmować się po prostu czymś innym. Może podjąłeś niewłaściwą decyzję życiową, na przykład wyjechałeś z kraju, a powinieneś był tu zostać, albo odwrotnie. Może wróciłeś, a powinieneś był tam zostać. Może wybrałeś niewłaściwego partnera życiowego, żonę, albo ty wybrałaś niewłaściwego męża. Dusisz się w tym związku, ale w nim trwasz. Może po prostu źle zainwestowałeś i straciłeś pieniądze. A może podjąłeś złą decyzję odnośnie leczenia swojego albo innej bliskiej ci osoby. Może rozpamiętujesz poprzedniego partnera, dlaczego nie jesteś z tą osobą, tylko z obecnym mężem albo z obecną żoną. Może nie powinieneś przeprowadzać się do tego mieszkania, do domu, czy z miasta na wieś, albo odwrotnie.
Pobaw się w detektywa.
Znajdź sytuacje, w których właśnie tak odczuwasz i wyeliminuj je.
Jeśli nie będzie recydyw konfliktu, to zobaczysz, jak objawy szybko miną.
Chcesz poznać germańską medycynę i 5 praw natury? To bardzo dobrze. Ta wiedza może Cię uratować. Na naszej stronie kwantomed.pl w zakładce sklep są nagrania seminariów i spotkań koła. To unikatowa wiedza, która pozwoli Ci rozwiązać Twoje biologiczne konflikty.
Dołącz do naszej społeczności i stań się aktywnym członkiem.
Udzielaj się w dyskusji, wyrażaj swoje zdanie, bądź pomocny.
Twoja pomoc jest potrzebna.
Chcesz wiedzieć więcej? Subskrybuj nasz kanał.
Podobało Ci się to nagranie? Zostaw łapkę.